Hej, witajcie. Ciekawe czasy. Hmm. Jest okazja, żeby poobserwować tak naprawdę wiele e, zjawisk społecznych, norm, tego wszystkiego, co się dzieje dookoła nas i tak naprawdę analizować je w kontekście tego, z czym przyszło nam się zmierzyć jako społeczeństwu, jako jednostce. Nie chcę tu brzmieć bardzo górnolotnie, bo każdy z nas ma i w zasadzie pisze i tworzy swoją własną historię. Mogę powiedzieć tylko, jak wygląda moja w tym momencie i jakie rzeczy głównie mnie zastanawiają, jeżeli chodzi o to, co dzieje się tak naprawdę w tym momencie. A dzieje się kilka rzeczy, które są niezmiernie ciekawe, bo wychodzi na to, że mm, potwierdza się, że to, że, że jako społeczeństwo odzwyczajamy się w jakiś sposób od tak długich okresów czasu, które spędzamy ze sobą. I to może powodować pewnego rodzaju zaskoczenia, radości, wątpliwości, zdziwienia i tak dalej. Bo jednak kiedy spędza się osiem, dziesięć godzin, dwanaście godzin w pracy i, i widuje się z rodziną przy okazji, może niekorzystnie to brzmi, ale no, troszkę to tak czasami wygląda, to nagle, kiedy jest się wrzuconym w okres kwarantanny, czy też pracy zdalnej, okazuje się, że um, to życie może wrócić do takich podstaw tak naprawdę, nie? Gotowanie obiadu, rozmowy i tak dalej, odgrzebywanie różnych wspólnych tematów. Kiedy ostatni raz było na coś takiego czas i czy jak to się wszystko skończy, to tak naprawdę uznać, że tego czasu znowu nie będzie? Czy łatwo się z tym pogodzić? Ja wiem, że są tacy, którzy mocno narzekają i czują ogromny nie, niedosyt związany z tym, że nie mogą pracować. Ja mam troszkę taki konflikt zewnętrzny, wewnętrzny, przepraszam, z tym związany, bo uwielbiam pracować, ale a rodzina jest przecież najważniejsza. A drugim elementem jest też to, że um, zawsze chciałem i, i moim marzeniem jest takie właśnie możliwość pracy zdalnej, to znaczy budowania swojej, um, swojej pracy w sposób, który, który po prostu sam decyduje o nim trochę i, i oczywiście ktoś by powiedział, że idealną drogą w tym momencie jest założenie swojej działalności i bycie sobie panem i, i, i sterem, ale z drugiej strony mam teraz okazję przetestować to w takim dłuższym okresie czasu i odkryć po prostu, które elementy mi pasują, które mi nie pasują, jak mocna jest moja konsekwencja, jak dobrze jestem zorganizowany, jak potrafię pchać tematy do przodu, mimo tego, że pracujemy zdalnie. Um, I co ciekawe, jak podtrzymywać relacje, które normalnie buduje się na co dzień, czy też podczas wyjazdów, czy też podczas prze- przebywania w biurze, więc No są to mega interesujące zagwozdki, tak naprawdę myślę, i zastanawiam się, dokąd zmierzamy z tym wszystkim, bo tak jak mówię, jedna rzecz to jest to, co teraz się dzieje, ale druga rzecz to to, co wydarzy się, kiedy to wszystko się skończy. Czy nagle pojawi się, nie wiem, dwu, trzy razy większa prędkość, żeby nadgonić i, i spróbować to wszystko odrobić, czy jednak przyjdzie taki moment refleksji, że może pewne rzeczy odkryliśmy i zaczęły one działać lepiej, będąc zmuszonym do tego, żeby one tak działały. Bardzo ciekawe czasy, jednym słowem. Czy się martwię? Jakoś powiem szczerze, że chyba troszkę nie do końca się martwię. Bardzo poważnie traktuję tę sytuację oczywiście, ale nie wiem, cały czas mój gdzieś wrodzony optymizm sprawia, że myślę, że, że chyba będzie dobrze. Mam nadzieję. <laughs> Nadzieja umiera ostatnia, prawda? Um, jak tam u Was? Radzicie sobie jakoś? Widzę, że, że część znajomych jeździ do pracy, że, że funkcjonują, sklepy też są zaopatrzone, no więc życie toczy się, mimo że wydaje się, że czasami jesteśmy troszkę obok niego. Tyle dzisiaj. Um, <clears throat> Zostańcie zdrowi i bezpieczni. Do następnego razu. Hej!